Nie mogę znaleźć! Może to idzie na innych kanałach?
Szukaj, szukaj.
Grzebiesz się, pozwól mnie tego pilota.
To za szybko! Nawet nie widzisz, co idzie!
Widzę.
Stop, stop, stop!
Za późno, lecę naokoło, tak będzie szybciej.
Odcinek specjalny.
Nie, nie, tak, no nie. Nie. No kurde. No to idę. Dlaczego? Czemu nie cydr? Czemu nie cydr? Czemu nie cydr? No dlaczego? Tyle wzi- o, tyle wziąłem. Ja pierdolę. Dobra. Dobra, chuj. Dobra, chuj. A, gramy.
Pamiętaj, celność przed szybkością.
Zamknij kurwa ryja. O Jezu, kręci się w głowie. No. No co ty powiesz, no? Aż mi... <laughs> Dobra, biorę te fasole. No nie, nie mogę patrzeć, jaki smak. Losujemy? O kurwa, z paczki zajebały już. Ja nie widzę, wy nie widzicie. Dobra. Taki o. Słodki. Co trafiłem? Co trafiłem? Taki zielony, czarne kulki. To jest buger. Glut z nosa.
Od dwunastu lat y, jadłem sobie po prostu to, co chciałem, ile chciałem.
Dobra. No to zajebisty jest. Nie, to nie może być glut z nosa. To jak jabłko smakuje? Nie wiem, dobry ten glut. Chcecie kozę z nosa? Nie beczkowe, nie beczkowe, kurwa. Kwaśne żelki, dobra. Kwaśne żele mamy. Tutaj o takie o mamy. Aha, jak ja widzę już ten puder. Widzisz ten puder, kurwa, tu? Mam pięć wiśni, proszę bardzo. Dobra, wpardalny do mordy. O.
Oj, kwaśne, kurwa. Kurwa, jakbym cytrynę do mordy. Aż mi się zacisnęło tu. Przepij wodą.
Co tu się dzieje w ogóle?
Nie, to challenge jest, nie można. A jeszcze oko sobie przetarłem, zajebiście. No kurwa, no co to takie kwasy cały czas? Nie, no kurwa. No nie, no nie, no nie. Ja muszę ze dwóch chyba. I co teraz mam zrobić? Ja pierdolę. No na nogę, na nogę. To są plastry? Na chuj mi ten plaster. Aha, że mniejsza wersja, bo mam takie o. Aha, dobra. Kurwa, ile tych plastrów. Smuraj? Dobra, smuramy. Kurwa, smyraj się, no. Ja pierdolę, na co się pisze. Nie, no nie tu. O tu. Tu robię. Dobra, chuj, naklejam to. Ja pierdolę, zaś się... Dobra, na dwóch mam. Chuj. A kurwa, ła. No nie, no co, jakie czyste tu mam, pasek. <sighs> Jebać ten challenge zajebany. Tak się prezentuje ten soczek, proszę bardzo. No jak kurwa, nie wiem, jakbyś rozpuścił banana z mlekiem, nie? Tak szczerze. Kurwa, to śmierdzi dalej. Jeszcze to wstrząsnąłem. O kurwa. Otwieram to okno jebane. Ale jebie w pokoju, kurwa, co jest? <coughs> Dobra, wyjebane, mam piję tak. Ale... Nie wiem, trzymam miętowego cukierka w ryju. Nie wiem. Z ryja mi jebie cały czas. O Boże, beknąłem durianem. Niedobrze mi. Niedobrze mi. Psie... Na chuja, żem to pił. Jak to pachnie? Nie wiem, dziwnie to pachnie. Nie no kurwa, to brzmi jak... To smakuje jak ten. Znaczy pachnie jak jogobele te. Jogobela wiśniowa, kumasz? Tak pachnie. Dobra, łyk. O kurwa. Ale gówno. Oż ja pierdolę, na co ja się wziął? To jest jeszcze kurwa gorsze niż durian, przysięgam. Jeszcze, nie, Boże, jeszcze gorsze niż durian. To jest jeszcze gorsze niż durian, nie. Już mi niedobrze, już wypiłem łyka tylko i mi niedobrze. To po, dobre. No co to wąchasz? No to jeszcze gorzej smakuje. Dobra, chuj. Nie da się tego na hita. Nie da się tego na hita wypić. O kurwa, jakie szczyny. Jak można to pić? Nie, odbiło mi się durianem i tym gównem teraz. O Jezus Maria. Dobra, ja tu ja nie mogę, nie będę tego zerował. Ja to piję tak o w międzyczasie. Nie da się tego zerować, przysięgam. Nie da się tego zerować, bo się zżygam. Jako kara też.
No to lu. O Jezu, kurwa, jakie to jest... Jakie to jest ohydne, kurwa. Okropne to jest w kurwę. Boże, jak, jak można być żulem? Ha, ha, ha. Może być, może być, kurwa, może być. Dobra, mamy kropeluszkę. Proszę, o tyle mam. Daj bioza? Dobra. Nic gorszego od tego jebanego piwska nie będzie. Fasolka. Taki żółty. Taki żółty śmieszny. Śmieszny taki, żółty, żółty. Dobra. Hmm. Albo zgniłe jajco, albo tutti frutti. Mogli mi nie jebie, czyli tutti frutti. Nie wiem, co to jest. Tutti frutti chyba trafiłem. Nie fair? To kurwa nie fair. Fasolka! Taki. Teraz taki niebieski. Taki o niebieski jest. Może być to pasta zębów? Ty, dobre. Co to? Blueberry. Blueberry pokram. O kurwa nie. Nie, proszę, nie. Boże, nie. Plus jest taki, że jak już to wypiję, to już tego nie będzie. Dobra, zostawię sobie tę folię do żygania w razie co. Za ojczyznę, co? Kurwa, jak to jebie. Już kurwa hituję to na hita, nie? Do końca. Już. O, czemu tu jakieś gówno pływa w środku?
It's glizda, guys.
Ale jebać, kurwa, piję to. Nie, muszę chwilę przerwy, bo dodaj walnie dnie się butelką w łeb. Może tobie przypierdolę butelką, debilu. A zrobisz rare event, odbiorę sto sto k punktów? Co to jest rare event za sto k? <laughs> Sranie do wiadra z Milenką Sandrą za sto k? Dobra. Fasola! Kurwa, fasola, git. Ja pierdolę, ale lecimy. Zielony cały, cały zielony. Chuja widać w tej kamerce. Glutowisko? Nie mów tak, kurwa, nie mów tak. Zielone jabłuszko to jest, albo trawa. Jabłuszko! Jabłuszko! Ale łatwo, Boże. Boże, jak ten challenge jest łatwy, Boże, kochany. Spierdalaj z tymi fasolami. Nie wiem. Tylko gluty znala... Tylko gluty były nie ten, były złe, a i tak smakowały dobrze. Nie, kurwa, tylko nie te beczkowe zajebane. Pierdolę, już czuję ten zapach. Już czuję ten zapach, nie? Już czuję to. Już, już kurwa to czuję. Te szczyny pierdolone. Czemu? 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 Why? Czemu? Why? Czemu? Why? What? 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 What?
What?
What? What? Chuj, muszę wypić to. Na siedem łyków teraz. Do następnego. Siema, trafisz coś? Nie, jestem kurwą akurat, tak się składa. No chuj, kręcę, nie? Proszę, nie beczkowe, błagam, nie beczkowe. I nie cydr. Fasolki. Tak, fasolki. Kurwa, fasolki. Albo chuj, losuję losowo chyba. Znowu cały zielony, tylko jasno zielony. Dobra, trawa chyba. Chyba trawę trafiłem. Takie o. Chyba mam giga farta, co? Co, fasolka, co? O nie. O nie, kuflowe, kurwa, kuflowe.
Szczyny pierdol. Może żeby palnę na ten, co? Na raz. <laughs> Nie wiem, ale to się żygać z tego już. Fajne paszki spocone, jaki tryhard, kurwa, już tylko bicepsem ci rozjebał. G T A, morda kapciu pito. Tak, panie. <laughs> Kurwa. Kurwa. No to co, kręcym. Będzie sos. Kwaśne cukierki, kurwa, co jest? New Rare Event. No czuję się jak, nie wiem, jak mnie pobili, nie dzisiaj. Tak szczerze. Dobra, ładuję do mordy, patrzcie. Trzy kwaśne.
Ameby mam na membranach, siedzą na plecach mi jak K G B. Oliwa dawno jest w ogień olana, dlatego software się pali jak rage, kurwa. Same ludziki myślę, kora mózgowa o oponę wszle. Rapid eye movement, bo wchodzę do R E M. Zgubisz religię, jak tylko z tym skończę psie. Hu.